Dopingować swoich ulubieńców, więc drodzy Państwo, przed nami co najmniej szesnaście minut wielkich emocji.
Pierwsze kopnięcie należeć będzie do pivota po stronie Śląska Wrocław, a więc Tomka Janczewskiego. No i czekamy. Jest gwizdek sędziego i jest rozpoczęta gra.
Dwie drużyny, które tak naprawdę są naszpikowane gwiazdami, można by było powiedzieć, z boisk, z hal futsalu bez barier i szybko!
Ależ rozpoczęcie! Krzysztof Różowski! Tak jak powiedziałeś, nie brakuje reprezentantów polskich gwiazd Ekstraklasy futsalu bez barier, ale takiego startu chyba nikt się nie spodziewał. jeden do zera po zaledwie trzynastu sekundach i Śląsk Wrocław prowadzi. Śląsk Wrocław jest bliżej zdobycia Pucharu Polski. Janicki na lewym skrzydle, a przed chwilą oglądaliśmy akcję Huberta Ficka, który, która została powstrzymana na bok i skupić się na triumfie swojej drużyny. Hubert Ficek przed szansą na dwa do zera, nie. Prowadzenie, zdecydowanie inne plany ma siódemka, ale świetna teraz interwencja Zosi Słobody, tamta Śląska Wrocław.
No warunki fizyczne tutaj zdecydowanie po stronie zawodnika z numerem szóstym, aczkolwiek zawodnik z numerem jedenastym, widać było u niego waleczne serce i do końca próbował tę piłkę wyłuskać, ale zobaczmy!
Ależ pięknie, ależ pięknie, wspaniała była to akcja. Tomek Janicki no ma oczy dookoła głowy. Gdzie on tam wypatrzył? Tomasz Janczewski oczywiście, gdzie on tam wypatrzył wchodzącego z lewej strony Kubę Janickiego, a ten, tak jak to mówiłeś, znowu z czuba, znowu z Kazia, kończy tę akcję. dwa do zera dla Śląska Wrocław.
Szczerze?
Tak, on mnie nieco mniej szanował, bo w hali nie było zimno. Nie znam. Dwie minuty dwadzieścia sekund do zakończenia pierwszej połowy tego spotkania. W dalszym ciągu wynik dwa do zera i jest to wynik, który przypomina na czacie, że obstawiał Antek, czyli Wojtek z Milicza, ale już nie będzie, nie będzie taki wynik, bo jego, e, można powiedzieć, że sąsiad z Milicza, Wojtek Krynicki, zdobywa trzecią bramkę. No i szalona radość na ławce rezerwowych Śląska Wrocław, szalona radość na trybunach, że triumfowali w drugim spotkaniu e, przeciwko drużynie z Gdyni, a więc zajęli siódme miejsce.
Gdzie tej nogi się nie odstawia. E, wiadomo, każdy chce być e, zwycięzcą Pucharu Polski w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Nie ma tutaj akurat nie szło no, no, jednorożca, aczkolwiek o jakieś danie nie będziemy mówili.
Na jakąś chwilę będzie odpuszczony, także żeby nie snuć domysłów, chodziło po prostu o popularne kebaby.
Nie będzie.
Dokładnie tak, a tymczasem przerywana ta akcja, jest bramka! Nie składa broni Ruda Śląska, Sebastian Trutwin głową trafił, co nieczęsto zdarza się w naszych rozgrywkach. No i trzy do jednego.
Jest Śląsk Wrocław, tak jak wspominałeś, to był historyczny sukces. Pierwszy raz
O, ależ blisko był Tomek Janczewski.
w dwudziestym trzecim, ale zobaczmy, co tutaj za chwilkę się może wydarzyć. Śląsk Wrocław! Jak niewielkie, niewiele brakowało, aby zdobyli kolejną, już czwartą bramkę w tym spotkaniu.
Sekundy i za chwilę będą triumfować, będą świętować. Upragniony triumf, tak jest! Koszulki już spadły ee, z torsów ee, zawodników Śląska Wrocław i teraz już została im tylko szalona radość.